Witajcie kochani w przepięknym miejscu w naszym ogrodzie, w sektorze trzecim, gdzie jest mnóstwo, mnóstwo dzikich roślin i chcę Wam dzisiaj pokazać, jakie bogactwo może być roślin, gdy nie kosimy tak zwanej trawy tak często. Wiele osób uwielbia coś takiego, jak tu, chociaż to też nie będzie doskonałe, ale mówię o długości, że jest taka trawa, powiedzmy, nazwijmy to trawą umownie, taka łąko, trawa, bardzo krótkie są te źdźbła, podczas gdy nie mogłoby znieść czegoś takiego, jak tutaj jest w tym miejscu.
To też nie jest to.
I powiem Wam, kochani, że nam jest szkoda tutaj wchodzić tak tylko bez powodu, żeby nie niszczyć tych wspaniałych roślin, bo im częściej kosimy trawnik czy łąkę, czy trawniko-łąkę, to tym ona będzie uboższa. Dlatego, że wiele pięknych roślin pokazuje się dopiero późną wiosną, a wielu ogrodników nie może już doczekać się, żeby uporządkować na wiosnę ogrody i po prostu wszystko wykasza. I kiedyś też tak robiliśmy. Tu właśnie Krzyś miał taki punkt honoru, że wszystko musi być wykoszone, ale dosyć szybko się opamiętałeś, z tego co pamiętam, głównie za tym, co dowiedzieliśmy się od Łukasza Łuczaja z jego wspaniałych książek na temat koszenia trawy, jak to robić. I w zasadzie dzisiaj to miejsce jest koszone 2-3 razy w sezonie, ale mówię tylko o ścieżkach, bo tutaj boki nie są koszone.
Nawet nie.
Generalnie im później, im opóźni się to pierwsze koszenie i kosi się rzadziej, tym te wszystkie piękne kwiaty mają szansę się pokazać. To jest naprawdę coś pięknego i nie tylko gdy mówimy o takim estetycznym ujęciu, no bo zobaczcie, piękne, tutaj mamy dziurawiec, już kwitnie, mamy żmijowce, te dzikie żmijowce, które zupełnie są inne aniżeli te, które wysiewamy z nasion. Mamy pełno wrotyczów, które za chwileczkę też zakwitną. Mnóstwo różnych innych większych czy mniejszych kwiatków i dzięki temu właśnie mogliśmy poznać przetacznik orzankowy, rzeżusznik piaskowy, marunki, gajowca żółtego, ziarnopłon wiosenny, lnicę pospolitą, fiołeczki, które tutaj też kwitną, a nawet, słuchajcie, cieszy taka zwykła, pospolita, ale piękna roślina jak koniczyna, chociażby właśnie ta, którą tutaj mijamy.
I uwielbiamy to miejsce w ogrodzie. To jest miejsce zbioru ziół. Tutaj rośnie bardzo dużo przytuli czepnej, przytuli takiej pospolitej. Oczywiście jest mnóstwo bluszczyka kurdybanka, jasnoty purpurowej, pokrzywy, no mnóstwo. Co w zasadzie mogłoby się zamarzyć, to myślę, że można będzie tutaj w tym miejscu znaleźć. I jest właśnie wykoszony taki trakt, ponieważ głównie tutaj trzeba dojść do kurnika, przepraszam, do kacznika, gdzie są kaczki i być może niedługo będą młode kaczuszki, bo kaczka próbuje wysiadywać jaja. Jest tutaj też królik. No i mnie to bardzo zachwyca właśnie, te kolorowe plamy w tej takiej troszkę może przyblakłej zieleni i mnóstwo zapylaczy. Jak tutaj się usiądzie i posiedzi troszeczkę, to słychać jedno wielkie bzyczenie. To jest naprawdę coś wspaniałego, coś przepięknego. Oczywiście nie każdy ma taką możliwość, żeby aż tyle przeznaczyć na dziką łąkę kwietną, bo tutaj w zasadzie nie było wielkiej czy nawet żadnej naszej ingerencji, może poza tym, że kiedy w zeszłym roku nasi przyjaciele z Wrocławia, Ania i Zbyszek tutaj byli, to Ania tu rozkładała ścięte krzaki aksamitek, różnych innych kwiatów, ale one się nie miały szansy przebić w tym właśnie gąszczu roślin pionierskich, roślin źródłowych, więc można powiedzieć, że nie ma tutaj żadnej ingerencji. To miejsce tak pięknie wpływa na psychikę naszą, ale widzę, że też i kaczek, i królika, bo te trzy zwierzątka żyją tutaj w bardzo dobrej komitywie i o ile królik z poprzedniego kurnika próbował zawsze się wyzwolić i uciec, o tyle tutaj on cały czas jest szczęśliwy, bo blisko jest tyle wspaniałych roślin, które codziennie trafiają do niego, do jego menu i on nie próbuje stąd w ogóle uciec. Więc tak, jest taka właśnie ta alejka, którą do niedawna szliśmy. Czarny bez, którego bardzo dużo nazrywałam. Jest ta główna aleja, którą przed chwilą szliśmy, wykoszona. I tutaj teraz jest taka ścieżka, też koszona, ścieżka przy płocie i idąc tą ścieżką można przejść cały ten ogród, cały ten sektor trzeci dookoła i podziwiać te wszystkie piękne kwiaty. I tutaj do tego miejsca właśnie przychodząc też do zwierząt, Krzyś codziennie zrywa na przykład przytulię, którą potem zaparza, na przykład ze słodką suszoną gruszką albo z jabłuszkami suszonymi i pięknie to wszystko wspaniale, wspaniale smakuje. Tu też bardzo lubię osty kwitnące. Bardzo mi się te ich fioletowe kwiaty podobają. Jest tu bardzo dużo roślin, nie wszystkie z nazwy znamy, ale też i myślę, że nie ma takiej konieczności. Natomiast gdy pojawia się jakiś właśnie taki piękny kwiat, którego wcześniej nie widzieliśmy, a on tu się ukazuje, no to wtedy staramy się go rozpoznać i poznać jego właściwości. Więc jeszcze wracając do tego, jeżeli ktoś nie ma takiej możliwości, by na takiej dużej przestrzeni zostawić miejsce dzikie, to zostawcie, kochani, dzikie miejsce w takiej wielkości, w jakiej możecie.
Pamiętasz, w tamtym roku zostawiałem takie kółka.
Tak, właśnie, bo wtedy kosiłeś częściej i więcej tego pola. I no, czy te kwiatki żółciutkie nie są tutaj przepiękne, obok te fioletowe, naprawdę, a w oddali ta kępa żmijowców, one tak jakby właśnie jeden od drugiego, jeden przy drugim tworzą właśnie takie kompozycje, jakby ktoś specjalnie właśnie je tutaj posadził. Ale jeszcze chciałam przypomnieć, że na tej działce ROD, rodzinny ogródek działkowy we Wrocławiu, przecież to są małe działki, 300 metrów kwadratowych, od tego trzeba odjąć te altanki i tak dalej, to zostaje bardzo mało powierzchni na uprawy, ale i tam staraliśmy się wygospodarować przynajmniej 3-4 miejsca, całkiem nieduże, na to, żeby tam nie ingerować, żeby tam sobie mogły rosnąć rośliny, jakie chcą. I tam pamiętam, że właśnie w jednym miejscu rosły żywokosty. W taki naturalny sposób one tam po prostu rosły, a tutaj musieliśmy żywokosty trochę siłą sprowadzić. Więc kochani, to ma znaczenie też dla tej gleby, że ona nie jest tak odsłaniana. Ma znaczenie dla nas, dla ludzi, że tutaj jest tyle roślin, takie bogactwo i my możemy z tego korzystać, możemy te rośliny przecież spożywać, czy je suszyć, czy robić z nich jakieś nalewki, jakieś soki, herbatki. To ma to też znaczenie oczywiście też dla owadów, dlatego że tutaj, tak jak mówiłam, jest mnóstwo owadów zapylających, a ich jest dzisiaj niestety coraz mniej. No, można by na przykład powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju niekorzystne, ponieważ w pewien sposób niekorzystne, ponieważ tutaj na przykład mogą ukrywać się ślimaki i to jest prawda, Że mogą, dlatego że jak wykosi się kawałek, zwłaszcza w sektorze drugim, to wtedy po deszczu czy w trakcie deszczu widać ślimaki chodzące po tej trawie. Tutaj natomiast ich nie będzie widać. Albo na przykład, że tu właśnie mogą mieć schronienie nornice czy jakieś inne szkodniki. Tak, to jest prawda, ale kochani, czy jeżeli będziemy wykaszać trawę czy łąkę na krótko, to pozbędziemy się tego problemu ślimaków, nornic czy jakichś innych szkodników? No nie. Więc to jest kwestia pewnego balansu między tym, żebyśmy my mieli komfort i nie było szkodników, czy żebyśmy mieli inny komfort i mieli pod dostatkiem wspaniałych roślin, które zadbają o nasze zdrowie i o nasze samopoczucie. I pomiędzy tymi dwoma komfortami my wybieramy ten drugi.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way.
Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, world is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.